Cześć, witam Was wszystkich i bardzo serdecznie, tutaj Meeting Task. W kolejnym odcinku na moim kanale z Don't Starve lecimy sobie z częścią kolejną naszej próby przetrwania, może tak to powinnam nazwać, nie wiem, tego lata. Ile nam zostało jeszcze? Jeden dzień, to z palcem w nosie, spokojnie przetrwamy, ale zaczynam się przegrzewać. A mogę to dodaj paliwo? Dobre to jest paliwo, czy takie se? Nie wiem. Dodam na razie tego, tak z 5. Chwilę postoimy przy tym. W sumie tego jeść nie muszę, tego też jestem pięknie pojedzona. Weźmy nasionka, podnieśmy i wróćmy do ognicha na chwilę, żeby się schłodzić. Tam pięknie strażak, widzę, działa. Po lecie następuje jesień. Tak, o znowu nie włączyłam tego. Map reveal. Dobra, nieważne, zapomniałam. <laughs> Kamień mamy ładnie schłodzony, dobra. <laughs> Co ja mogę robić? Abisia jest wyleczona, ale takie korci mnie, żeby na te pająki iść, nie? Ale wiem, że nie jestem gotowa. I tych jaskiń dalej nie ma. Ja nie wiem, czy ja w ogóle włączyłam w Kreatorze Świata. Jeszcze tu wypadałoby wszystko poodkrywać, ale... Nie wiem, nie jestem pewna. Czy gdziekolwiek tutaj będą jaskinie. I tu jak byk nigdzie ich nie ma. Jakim cudem? No bo niestety z powodu braku jaskiń będziemy musieli tę serię zakończyć, nie? I zacząć już inne ogrywanie wszystkich postaci, ale tam na pewno włączę sobie nie dość, że krótsze pory roku, żeby to nie wiadomo jak długo nie trwało, to na pewno włączę jaskinię. Tylko jeszcze tu mogą być, tylko przejście zawsze, zawsze pszczoły czerwone, szerszenie muszą być tak ustawione, żeby nie dało się wejść. A tu pewnie będzie jaskinia i całe dobrodziejstwo tego świata. No i w sumie nie wiem, co mam robić. Nie wiem, co mam robić, bo z jednej strony fajnie, ale wiecie co, tak sobie myślę. Może to będzie dobry moment, żeby skończyć ten ostatni dzień i przetrwamy cały cykl takiego, powiedzmy, wprowadzenia się do tego świata. No i potem pożegnamy się z tym światem i zaczniemy żyć czymś innym. Przy czym, jaki jest... Aha, muchosmok jest letni, dobra. No tak myślałam, żeby właśnie ptaka zmroziło. Chodź, ptaszku. FK, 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 FK. Siostra, bierz, bierz ptaka. O, sama sobie go wzięłam, super.
I stworzyć nowy świat, w którym po prostu, wiecie, wszystko będzie proste, inne, fajne. No i przede wszystkim od razu stworzymy taką skrzynię, nie będę się pierniczyła z malutkimi i w sumie to chyba tylko w takich będziemy składować, bo jest naprawdę fajna. Ja mam jeszcze ten store room włączony. Dobra, jesteśmy chłodni, to sobie mogę wejść w mody. Mam jeszcze Aha, nie mam. Tutaj nie mam. <laughs> Mam jeszcze store rooma włączonego. Chyba że muszę podejść do maszyny, ale to już zobaczymy. Halo, bo chcę się przesunąć. No właśnie, mam jeszcze tego dużego store rooma, tylko on jest olbrzymi. I wiecie. A tu będę mogła sobie jakkolwiek to tylko 2 złotka i 8 desek, co to jest? Znaczy no, <laughs> tutaj to nic. Ten świat jest naprawdę fajnie zstegowany, ale no. Co robimy? Co robimy? Co możemy zrobić? Nie wiem, chodźmy na pająki. Brakuje mi pomysłu, co można by zrobić, więc przejdźmy się na te pająki. Na razie nam temperaturka ładnie stoi w miejscu, nie wzrasta. Może jeszcze jakaś tam, wiecie, pajęczyca została. No i wtedy na pewno już troszeczkę lepiej się przystosujemy, nie? Tutaj mamy taką sytuację. Dobra, siostra, wiesz, co masz robić. Ja sobie idę. Nie no dobra, nie będę taka, że idę pomóc, bo się źle skończy. Tylko ona sama będzie je atakować. No, dawaj, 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 dawaj te paskudy. Dawaj te paskudne maszkary, które cię biją, biedaczku. No. Chodź, stój. Dobra, ja sobie pozbieram i zaatakujemy kokony trzeciego stopnia. I je po prostu zniszczymy. Na razie taki jest plan. Czy coś więcej będziemy robić, to ja nie wiem. Dobra. Co to za biedny psiok? Czysto ja go odbiję. No co? Dobra, siostra, wiesz co masz robić. Au. Ja też się do tego dołączę. Bo jak żeby inaczej. Moja siostra walczy, a ja miałabym udawać, że nic się nie dzieje. Oj, oj, nawet ja to słyszała, słuchawki mam daleko od siebie. Dobra, nie kozacz, bo zginiesz. Ja teraz idę walić kokon, bo oberwałam od tego jegomościa, ale patrzcie, zbroja się trzyma pięknie, życie trzyma pięknie. Dobra, siostra. Twardym trzeba być, a nie miętkim. Co ty taka ten? Ojej, kokonu trochę ma. No dobra, w miarę szybko. A nie, bo to siostra mi pomaga. Już chciałam powiedzieć, że w miarę szybko mi to idzie. Ale siostra mi pomaga. O, żabcia. Jak mi miło. No, pobij się z żabkami, pobij. Nic lepszego i tak już nie będziesz miała do roboty. I w dół chcę, w dół. Ostatnio strasznie mi się mylą te przyciski. Dobra, zbieramy sobie wszystko. Więcej nie uniesiesz. To od czego jest czastuś? Odnoszenie, prawda? Prawda. Schowamy sobie to, to se schowam. Nie wiem, motyla se schowam. To już wszystko już nie ma znaczenia, nie? Bo, no, myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł, żeby skończyć tę serię. Co prawda fajnie mi się udało ułożyć rzeczki. F. Dzięki, siostra. Fajnie mi się udało ułożyć rzeczki. No ale trudno. Nie ma tego złego, co by nam na dobre nie wyszło. Jeszcze tutaj musimy się z pająkami rozprawić. Siostra!
Siostra, bierz go. Ajajaj, ajajaj, oj, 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 ja nie chcę zginąć, ja nie chcę zginąć. Siostra, atak. Dobra, <laughs> zaklęstwo. <laughs> Nie mam do zbędne. To co? Myślę, że na tym się dzisiaj skupimy. Na biciu wszystkiego, co się da. Tylko jeszcze kokon musimy zniszczyć. Dobra. Sobie podniosę, jak już się wzięła za podnoszenie. I lecimy, lecimy bić kokon. No co innego mi zostaje, nic innego mi nie zostaje. O, fuck, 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 fuck. Siostra, chodź stąd, chodź stąd, chodź stąd, Abi. Dobra, dawaj, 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 Abiś. Lecimy, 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 lecimy. Dawaj, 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 nie przestawaj. Ja tylko muszę kask założyć, żeby wiedziała w ogóle, co się dzieje. Trzeba tego małego gnojka bo ja nie mam nic, nie mam, żeby bić się. Dobra, chodź tu. Chodź, ty mały gnojku, ty. Abi, Abi, ajajajajajaj, ja się przegrzewam. Chodź, chodź, chodź. Też, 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 też. Abi nie żyje, ale nieważne. Nie, ja walczę, ja walczę, bo ona zaraz wysra te swoje małe gówniaki. A w sumie i tak nic innego już nie mam do zrobienia w dzisiejszym odcinku, to mogę zginąć, dzielnie walcząc. Kilofem, ręką w zasadzie. Dobra, bierzemy, bierzemy, walimy siekierą. Siekierą po łbie. Przecież ja tym ją mogę. A idź ty. Co mnie zabiło? <laughs> Temperatura czy... <laughs> Udało nam się przeżyć 59 dni. 60. Poczekamy sobie do rana, żeby wiecie. Co się leczysz? Dużo lepiej by nam poszło, wiecie, z kim? Z Wigfridką. Ja tam polecę do tej jopy i się zrobimy revive i się odnowimy jako forma, wiecie, zakończenia tej serii, bo jednak trzeba z klasą zakończyć tę serię. O, pięknie. Poczekamy tutaj do rana. O, pająk. <laughs> Bo do nocy, nie wiem, 73? A, że mniej więcej wtedy będzie pełnia. Jakie zajebiste, nawet nie wiedziałam. I jeden dzień nam został. Dobra, jako duszek się nie przegrzewamy, także super. No i co? A, miałam wam opowiedzieć, że w końcu odkryłam, o co chodziło, co się podziało i dlaczego nie mogłam odpalić Steama. Okazuje się, że on cały czas był, jeden plik Steama był otwarty. I przez to, że on był gdzieś tam otwarty, to ja nie mogłam go w ogóle, wiecie, uruchomić, bo on już teoretycznie działał, mimo że nie był uruchomiony. I dopiero jak go ten jeden plik z menadżera zadań usunęłam, tu jest pajęczyca? To dopiero jak usunęłam ten jeden plik z menadżera z zadań, no idźcie. Ja chcę popatrzeć, ja chcę popatrzeć. Miałam się zrespić, ale chcę popatrzeć. Bu, nawiedzę cię, uuu. Chcę cię nawiedzić, pająk. Nawiedzę cię, uuu, uuu, tak, uuu, o. <laughs> Zarąbiste! To, uuu, ale będę miała fajną miniaturę. Uuu.
Pięknie. A. Nie jedz, nie jedz, nie posuwaj go. A idź tym. Żadnej zabawy z wami nie ma. Nieważne. Robimy revive i ja zaraz wyjdę i zaraz usuniemy świat sobie razem. Tylko właśnie chcę zobaczyć tę jesień. Mamy jesień! A! No dobra, jesień jest tu. 20 dni, tu krócej, tu też 20, tak? Czemu wiosna wydaje się być dłuższa od jesieni? Nieważne. To co? Kończymy tę serię. Wrócę tylko do domu. Wrócę do doma i zaraz usuniemy sobie, wiecie co, plik gry. No i co? I będziemy się wtedy słyszeć już w kolejnej serii, w której będziemy sobie wszystkie postaci testować. Teraz żeście zakwitły, a idź ty. No, ty też jeszcze masz. A no tak, bo moje jeszcze tam wszystkie zginęły. Nieważne. Gdzie to wszystko zginęło? Gdzieś tu niżej. O tu. Nieważne. To wszystko nie ma znaczenia. Co? Wychodzimy z gry. Jak się wychodzi? Rozłącz, nie? Zrób to. Zobaczymy, czy to będą jakieś wrażliwe moje dane, czy może moich danych wrażliwych nie będzie. Bo jak nie, to bardzo fajnie. Nie będę musiała nic zakrywać. No, oczywiście standardowy problem. No i co? No i Don't Starve'a i tak muszę otwierać przez Steama. Nie, OBS, nie. Muszę mieć i tak wyłączony, wiecie. Nie mogę mieć zainstalowanej aplikacji, muszę wchodzić przez Steama, czyli jakby cały czas w przeglądarce jestem, ale no nie do końca, bo mi się na ten czas otwiera jakby aplikacja, tylko że ona nie jest, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć. Najważniejsze, że już wiem, jak grać. No i teraz seria Don't Starve'a będzie naprzemiennie z Stajnią Marzeń. Więc jak ktoś jest ciekawy, zapraszam. Tam też się fajnie bawimy. Ostatnio, dzisiaj nagrywałam odcinek o ratowaniu środowiska. Także jeszcze nie łataliśmy, ale już byliśmy zbadać przecieki ropy. Także zapraszam, kto jest ciekawy. Fajna gierka taka, wiecie, chillout totalny. Jeszcze z chilloutów mam jedną grę na telefon. Ice Age Adventure. 2 chyba. Dajcie znać, czy byście chcieli, albo po prostu Ice Age Adventure. Chyba tak. Dajcie znać, czy jesteście zainteresowani. To jest gra mojego dzieciństwa, późnego powiedzmy. Na telefon. Kiedy już miałam telefon, może tak. Gra dzieciństwa, kiedy już miałam <laughs> telefon. A pierwszy telefon miałam w wieku lat, taki, który był mój faktycznie, w wieku 12 lat miałam pierwszy. Bo wcześniejsze to było po rodzicach, tak tylko po to, żeby mieć z nimi kontakt i te telefony do niczego innego jak do dzwonienia się nie nadawały, bo zrobił człowiek jedno zdjęcie i już nie było pamięci.
Ale taki pierwszy właśnie z klapką miałam. I on był tylko do dzwonienia, no i dostałam go po mamie w trzeciej klasie, bo jechaliśmy na wycieczkę do Krakowa, no i mama chciała mieć ze mną kontakt. Wiadomo, jak to młodzi rodzice się obawiają swoje dzieci. Dobra. Wyszłam. Let's see. Tu nie ma żadnych, chyba nie ma żadnych danych. No i co? Manage world. Usuń serwer. I co? To jest mojej siostry, tego nie ruszamy, a w następnym będziemy tworzyć nowy świat. Ja się już tam będę bardzo ładnie pilnować, żeby wszystko było jak ma być. Na dzisiaj to było tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć, pa pa!